Szczęść Boże, jest czwartek i kolejna iskierka. Dzisiaj słowo z księgi proroka Jeremiasza, na nim chciałbym się bardziej skupić. Zazwyczaj jest tak, że to my mamy pretensje do Pana Boga o wiele rzeczy. Czasem zachowujemy się, jesteśmy trochę tak rozkapryszeni jak ten Jonasz, który najpierw się przed Panem Bogiem ukrywał, aż Pan Bóg musiał tak mocno zainterweniować, zamknąć go na trzy dni i trzy noce w wielkiej rybie, żeby Jonasz wypełnił swoją misję. Ale potem też patrzył i czekał na to, aż rzeczywiście misja mu się nie powiedzie. W sensie takim, że czekał na zagładę Niniwy, a nie na to, że rzeczywiście jego misja zakończy się sukcesem, to znaczy nawróceniem Niniwitów. I kiedy usechł mu ten krzew, który jednej nocy wyrósł, jednej nocy też potem usechł, no to gniewał się na Pana Boga śmiertelnie. I my też na Pana Boga często gniewamy się śmiertelnie. Ale powiedziałem, że dzisiaj Pan Bóg przez Jeremiasza, to On się skarży na nas. I może warto by było, żebyśmy skończyli z tymi lamentacjami pod adresem Pana Boga, posłuchali Jego punktu widzenia. Pan Bóg mówi dzisiaj tak. Nie chcieli mnie słuchać. Poszli za, za twardziłością swoich serc, przewrotnych serc i odwrócili się do mnie plecami, a nie twarzą. Jak możemy Pana Boga usłyszeć, jak nam się wydaje, że my z Panem Bogiem rozmawiamy, a my gadamy sami ze sobą. Sami ze sobą, bo się odwracamy od Pana Boga plecami, gadamy ze swoimi myślami, ze swoim widzimisię, ze swoim konceptem na rzeczywistość, a od Pana Boga się odwracamy. Nie nadstawili uszu, uczynili twardym swój kark, stali się gorsi niż ich przodkowie. I mówi do proroka, powiesz im to, ale oni nie będą cię słuchać. Będziesz do nich wołał, ale oni nie dadzą ci odpowiedzi, bo to jest naród, który nie usłuchał Pana Boga swego i nie przyjął ich pouczenia. Przepadła wierność, ona znikła z ich ust. Wierność. Tego nam potrzeba na te dni Wielkiego Postu, na te dni wojny, na te dni niepokoju. Potrzeba nam wierności. Pan Bóg wie, co robi. Odwróćmy się do Niego twarzą, nie plecami. Spójrzmy Jezusowi w oczy. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i nas w wierze wydoskonala, jak powie autor listu do Hebrajczyków. Dlatego dzisiaj może jest okazja do tego, wiele jest w tych dniach, jedni Otaczają się takimi emblematami, taką flagą, inni takimi znaczkami, a my mamy ten największy znak, jakim jest krzyż Jezusa Chrystusa. Może warto dzisiaj to nasze iskierkowe zadanie. Weź do ręki krzyż, ten znak zbawienia. Spójrz na niego, nie odwracaj się od niego plecami. Ten znak, który jest obecny w domu, w szkole, w kościele, wiadomo, na naszych ulicach. Weź ten znak, może masz go na szyi, a jeżeli nie masz, to właśnie dlaczego go nie masz? Zastanów się, czy jeszcze ten krzyż coś dla ciebie znaczy. Czy jeszcze wierzysz w Bożą moc, moc Chrystusowego krzyża? To jest naprawdę wielka moc, moc krwi Jezusa Chrystusa. Jest takie wezwanie w litanii do krwi Pana Jezusa, które brzmi: krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Ta krew Chrystusa, w niej naprawdę jest nasze uzdrowienie. Ona naprawdę ma moc pokonywać, pokonać wszelkie demony. W krzyżu Chrystusa jest nasza nadzieja, nasze zwycięstwo. To jest najpewniejszy znak. To jest nasza ucieczka. To jest nasz prawdziwy i jedyny drogowskaz. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.